Miejsce numer trzy. Colt M tysiąc dziewięćset jedenaście. To prawdziwa ikona broni krótkiej, która przetrwała próbę czasu lepiej niż jakikolwiek inny pistolet wojskowy dwudziestego wieku. Zaprojektowany przez legendarnego Johna Mosesa Browninga, ten półautomatyczny pistolet został przyjęty na uzbrojenie Armii Stanów Zjednoczonych jeszcze przed pierwszą wojną światową i natychmiast zyskał reputację niezawodnej i skutecznej broni bocznej. Choć skonstruowany w erze, gdy karabiny powtarzalne dominowały na polu bitwy, M tysiąc dziewięćset jedenaście pozostał w aktywnej służbie przez całe dekady, między innymi w czasie drugiej wojny światowej, wojny koreańskiej, wietnamskiej, aż po współczesne operacje specjalne. Strzelał potężną amunicją kalibru czterdzieści pięć A C P, która zapewniała ogromną siłę rażenia na krótkim dystansie, a przy tym miał prostą, niezwykle trwałą konstrukcję z mechanizmem pojedynczego działania i ręcznym bezpiecznikiem. To właśnie ta prostota, ergonomia i skuteczność sprawiły, że wielu żołnierzy sił specjalnych na całym świecie wolało go nawet od nowszych, bardziej zaawansowanych technologicznie modeli. Co więcej, do dziś M tysiąc dziewięćset jedenaście pozostaje w użyciu nie tylko wśród kolekcjonerów, cywilnych strzelców sportowych czy służb porządkowych, ale także w wybranych jednostkach wojskowych, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych i niektórych krajach Ameryki Południowej.